Jak zapakować prezent w papier, ale bez taśmy klejącej? Bardzo ciekawa technika pakowania, chwila cierpliwości i mamy efektowne i eleganckie pakowanie. Odmierzamy papier tak, aby zakrywał nam z zapasem cały prezent. Ucinamy i składamy po przekątnej, aby ostatecznie otrzymać mniej więcej kwadrat. Papier przekręcamy o czterdzieści pięć stopni, a pudełko kładziemy na środku. Łapiemy górny róg papieru, przykrywamy górną powierzchnię prezentu i powoli przeciągamy róg aż do momentu, kiedy krańce papieru zakryją pudełko. Idealnie. Tę część na razie zostawiamy, a łapiemy dolną. Zakrywamy prezent i zaginamy krańce. Czas na istotny trik tej techniki. Ręką dociskając delikatnie papier do stołu, zaginamy sobie spód papieru po lewej stronie tak, aby stworzyła nam się krawędź. Następnie łapiemy papier na końcu i ciągniemy, zaginając do środka. Robimy to na spokojnie, pozwalając papierowi pokazać nam, gdzie powinny pojawiać się zagięcia. Na bieżąco je korygujemy, wygładzamy i doginamy. Trudność tej techniki zależy często od rodzaju papieru, jakiego używacie, bo twardszy papier będzie wymagał większej kontroli. Teraz to samo robimy po prawej stronie. Ręką dociskamy wewnątrz papieru krawędź do spodu, łapiemy papier na końcu, prowadzimy do środka i zaginamy. W tym momencie powstała nam bardzo istotna część, czyli utworzyła nam się tu taka kieszonka. W zależności od proporcji pudełka, jakie pakujemy, te boki papieru mogą zagiąć się trochę pod kątem, na zakładkę, ale to jest jak najbardziej ok, dopóki ciągle tworzą właśnie taką kieszeń, do której będziemy mogli potem włożyć papier. Teraz pora zagiąć resztę papieru. Tak samo jak w poprzednich krokach, ręką dociskamy w środku papier, aby stworzyć delikatne linie zagięć. Łapiemy papier za kraniec i prowadzimy do środka, po drodze korygując zagięcia, aby ostatecznie ładnie przykryć górę pudełka równo z jego powierzchnią. Ten krok zwykle wymaga więcej cierpliwości. Nawarstwia się tu sporo papieru, który na spokojnie po kolei musimy ujarzmić, korygować i zaginać. Wygładzamy powierzchnię i czas na najbardziej satysfakcjonujący etap. Dociskamy wszystkie krawędzie, a pozostały papier zaginamy i wkładamy do tej właśnie kieszonki. Wykańczamy i mamy przepięknie zapakowany prezent bez taśmy. Wszystko się bardzo dobrze trzyma, nie rozsypuje, nie otwiera. Jedynie trzeba przyznać, że czasem ta technika wymaga kilku prób. Nie jest to tak proste jak przy klasycznym pakowaniu z taśmą, ale jak już dojdziecie do wprawy, satysfakcja wynagrodzi Wam wszystkie trudy. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Pa!